Ani się obejrzeliśmy, minęła raptem niecała dekada i mamy już na ekranach kin Zwierzogród 2.
W ogóle tak się złożyło, że nam teraz pod koniec listopada wypluło sequele. A faktycznie recenzja Wicked jeszcze przed nami, chociaż film już za nami. Na Zwierzogród 2 czekaliśmy. Było to oczekiwanie dosyć długie, chociaż i tak my zrecenzowaliśmy poprzedni film, więc no już parę latek tu siedzimy.
Tak. No my też tu już trochę siedzimy.
<laughs>
Dziś sam jestem dziadkiem, więc cóż mógłbym dać swojemu wnuczkowi, jeśli nie moje Werther's Original?
Tak, ale należy też pamiętać o tym, że jednak przygotowanie takiej pełnowymiarowej, pełnometrażowej animacji chwilę trwa, co zresztą można zauważyć na przykład po kolejnych odsłoniach Spider-Man Uniwersum. Ja nie wiem, kiedy doczekamy się tej <laughs> trzeciej części.
Dosłownie to właśnie chciałam powiedzieć, jak skończysz swoje zdanie, że ciekawe co ze Spider-Manem.
No ale dobra, mamy Zwierzogród 2
No jak pewnie większość z widzów w pierwszej części się spodziewała, będziemy mieć tutaj kontynuację przygód Judy Hopps i Nicka Wilde lub też Bayera, jak chce polskie tłumaczenie.
oraz Nicka Wilde. Tak.
I ja tutaj też zaznaczę od razu, że wybraliśmy się, mimo że są wersje z napisami, to wybraliśmy się na wersję z polskim dubbingiem.
Hobbs i Bayer?
Bajer i Hobbs, para co niemiara.
No i przez ten długi czas pomiędzy pierwszą a drugą częścią oczekiwania względem kontynuacji były już naprawdę wysokie. Tym bardziej, że ten pierwszy Zwierzogród to naprawdę moim zdaniem udany film, który nie dość, że był absolutnie przepiękny wizualnie, bardzo dopracowany, bardzo szczegółowy, to jeszcze miał mnóstwo takich fajnych konceptów, fajnych patentów na wzbogacenie tego świata i zilustrowanie go.
Dużo było w ogóle kreatywności w tym wszystkim i takiego podkręcania cech charakterystycznych danych zwierzaków, żeby to grało tutaj alegorycznie jeszcze lepiej.
Tak. Mhm.
Zresztą w tej odsłonie będzie podobnie. Wydaje mi się, że nawet tych różnic będziemy mogli zauważyć nieco więcej, ponieważ one mają tutaj bardzo duży udział w fabule.
Mhm.
To nie jest tak, że w poprzedniej części nie miały, no ale tutaj mamy kilka zmiennych.
Tak.
I tak jak w pierwszej części mieliśmy do czynienia z takimi uprzedzeniami, może stereotypami względem tego, że właśnie jedno zwierzątko jest mniejsze, słabsze, drugie jest drapieżnikiem, co z tego wynika, z ich biologii i tak dalej, i tak dalej. Tak tutaj powiedziałabym, że robi się nawet nieco bardziej politycznie.
Tak, na większą skalę, bo podejmuje się tutaj temat wykluczenia całej grupy społecznej, tak to nazwijmy, na potrzeby tej recenzji.
Przed wieloma laty.
Przed wieloma laty, więc tego będzie dotyczyło śledztwo prowadzone przez naszą parę głównych bohaterów, tym razem już policjantów, no bo przypomnijmy, że Nick nie był policjantem w pierwszej odsłonie.
Tak, i co ciekawe, kiedy nam minęło tutaj kilka lat, to w Zwierzogrodzie minął tydzień, więc to jest naprawdę mocno bezpośrednia kontynuacja.
To u nich tak. Więc jeżeli chcielibyście się odrobinę cofnąć w czasie, to dzięki temu filmowi cofniecie się o jakieś 9 lat.
I po pierwsze, zanim w ogóle gdzieś tam pójdziemy w dalsze rejony, jestem pod ogromnym wrażeniem znowu, jak ta animacja wygląda, jak jest szczegółowa, ile tutaj jest w tle, w każdym niemal ujęciu pierdół, o których trzeba było pomyśleć, a które być może nawet nie są potrzebne do tego odbioru kinowego.
Mhm. Tak.
Na wszystko i tak nie damy rady zwrócić uwagi.
Tak. Ale też jednocześnie te wszystkie elementy, o których mówisz, wzbogacają ten świat, sprawiają, że to tło jest interesujące samo w sobie, niezależnie nawet od tego, co się dzieje na pierwszym planie.
Tak, i pod względem animacji takim technicznym to jest mistrzostwo świata po prostu kolejny raz.
Nie no, sztos.
I nawet jeżeli to nie jest wasz styl animacji, wasz styl graficzny powiedzmy, nie da się tego nie docenić pod kątem samej roboty w to włożonej.
Tak. I jasne, sporo wody w rzece już upłynęło od premiery pierwszej części, którą zresztą powtórzyliśmy sobie przed seansem Zwierzogrodu 2 i uważam, że naprawdę wciąż fantastycznie się trzyma tamten film, a ten oczywiście posuwa całość do przodu pod kątem technologii, pod kątem tego, jak wyglądają futra na przykład mokre, wspaniale to wygląda. W ogóle Disney Pixar, jeżeli chodzi o mokre futra, to już ustawił poprzeczkę bardzo wysoko.
Wspaniale. Tak, zaraz będziemy mieć o bobrach jeszcze, nie?
<laughs> Tak.
O Jezu, nie wierzę!
I z tej racji, że właśnie będziemy rozszerzać ten świat o dodatkowe postacie, o na przykład gady i płazy, o których dotychczas powiedziałbym, że cichosza było w tej serii, no to też będziemy odwiedzać inne rejony Zwierzogrodu oraz okolic i twórcy tego filmu tak ochoczo wręcz wyjeżdżają z miasta, żeby sobie troszeczkę poprzygodówkować, powiedzmy, gdzieś tam w jakichś terenach zalesionych.
Mhm. Znaczy, to cały czas jest teoretycznie miasto, tylko to są różne jego...
Tak, dzielnice, strefy i tam strefy klimatyczne.
Zresztą tutaj też dosyć dobrze jest wytłumaczona ta kwestia, która przy drugim oglądaniu Zwierzogrodu mi robiła takie właśnie, jak te zwierzątka do tego doszły, ale dobra.
Mhm. Jak to jest? I oczywiście poza naszymi głównymi bohaterami będziemy mieli kilka dodatkowych postaci, kilku świeżych bohaterów, których dotychczas nie widzieliśmy i uważam, że niemal wszystkie dodatki w tym sequelu, w tej kontynuacji jak najbardziej są w punkt i wpisują się w ogólną konwencję.
Tak, no bo mamy między innymi Grzesia Żmijewskiego, który tutaj będzie naszym głównym zainteresowanym, bo to jego tak naprawdę będzie dotyczyć większy problem.
Tak, i tutaj apel, dlaczego to nie jest Żmijewski w dubbingu?
No bo tylko Stuhr tak umie seplenić jedną stroną, nie?
Nie tylko Stuhr, no.
No, mamy całą rodzinę Rysiowieckich, którzy są równie istotni, acz po drugiej stronie.
Ale tak, tak. Tak. Cały klan
I mamy, kochani, mamy podcasterkę Gryzeldę.
<laughs> od teorii spiskowych.
I o Boże, jak ja kocham tę postać, chyba przez to, że Wiolka Walaszczyk ją dubbinguje, bo to jest rewelacja.
Tak. Dwa zdania powiedziała już. To chyba Wiolka Walaszczyk. To chyba Wiolka.
Wiolix clap, clap, clap.
Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobra robota, no.
Rewelacyjna robota.
Z lokalsami ja będę gadać.
Hej chłop, hej chłop.
Hej chłop, hej chłop, hej chłop, chłop, hej chłop.
Węża widział?
W życiu.
Jeżeli chodzi o kwestię z kolei taką fabularno-przesłaniową, to jest to bardzo spójne z pierwszą częścią.
Mhm. Zgadzam się.
Właściwie chodzi znowu o te same problemy, na trochę inną skalę innych bohaterów dotyczące.
Mhm.
Natomiast dalej będziemy szli właśnie w kierunku tego, żeby dzieciaki, no bo przede wszystkim dzieciaki, nauczyć, że uprzedzenia biorące się ze stereotypów są złe i se można je wsadzić pod ogon.
I do niczego sensownego nie prowadzą, to zdecydowanie.
Ale jednocześnie będziemy też mieli coś dla trochę starszych widzów, bo cała relacja zajączkówny, króliczkówny i liseczka, no to jest bardziej dla nas.
Judy. No i też muszę przyznać, że przede wszystkim ta relacja ciągnie ten film, no bo jasne, ci bohaterowie będą wplątywać się w coraz to kolejne afery. Natomiast pojawi się tutaj kilka takich przystanków, w których tak mogą sobie przycupnąć na chwilę, spojrzeć sobie głęboko w oczy i powiedzieć, co tak naprawdę siedzi na serduchu. I te sceny doceniam najbardziej w tym filmie.
Bohaterowie w tym filmie rozmawiają.
Tak.
Mówią sobie, co czują, takimi naprawdę rozbudowanymi zdaniami
Nawet jeżeli nie potrafią do końca czegoś nazwać, to mówią, co czują i co w związku z tym, no nie? To jest już coś.
i chcą się komunikować ze sobą w ogóle i pod tym kątem rewelacja.
Fajnie. Tak. A powiedz mi, czy nie czułaś mimo wszystko takiej powtórki z rozrywki, jeżeli chodzi o tą strukturę fabularną, o to, od czego zaczynamy, że nasi bohaterowie po raz kolejny dostają jakiś limit czasowy, macie 48 godzin na udowodnienie, czy macie rację, albo rozwiązujemy cały ten interes.
Znaczy ja uważam, że to, że macie 48 godzin, to jest jakby wewnątrzfilmowy żart sam do siebie.
No to jest taki hak, nie? No wiadomo.
Poza tym to jest ta seria, już tak mogę powiedzieć, to jest parodia
Mhm. Takiego kina kryminalnego, sensacyjnego.
kina typu buddy cop movie.
Mhm.
I jeżeli chcemy powiedzieć, że tutaj powtarzamy schemat, no to powtarzamy schemat na przykład z, nie wiem, <laughs> Zabójczej broni.
Mhm. Na przykład. I tutaj takich wycieczek jest masa. Tak jak pierwszy film naśmiewał się trochę z Ojca Chrzestnego i Breaking Bad, tak tutaj mamy całą sekwencję z Lśnienia, taką wyjętą po prostu z innego filmu i włożoną tu nagle.
Dość sporo jest tutaj cytatów w ogóle, ale to też jest dla nas jakaś dodatkowa zabawa, która w niczym nie przeszkadza, a wręcz znowu ubogaca trochę ten świat.
Mhm. I ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Uważam, że ta obrana konwencja tutaj wciąż się sprawdza, bohaterowie działają, poczucie humoru jest jak najbardziej na odpowiednim poziomie, można się sporo pośmiać, trochę powzruszać. Natomiast nie ukrywam, że miałem takie głębokie poczucie, że mam do czynienia z taką powtórką z rozrywki. Ani pod kątem fabularnym nie było to tak, moim zdaniem, dopracowane jak w pierwszej części, ani pod kątem humoru nie było tak świeże jak w pierwszej części. I tak cały czas jakbym sobie zestawiał poszczególne elementy tego pierwszego filmu i drugiego, to w niemal każdym przypadku ta druga odsłona wypada po prostu słabiej.
I to jest to, o czym ci mówiłam po wyjściu z kina, zanim zaczęliśmy to nagrywać w ogóle, czyli uważam, że tutaj bardzo działa ten efekt świeżości.
Mhm.
Myślę, że dlatego to trochę zmienia naszą perspektywę na część drugą, że właśnie ta pierwsza była taka świeża, to wszystko było takie pomysłowe i jasne, też nie pierwszy raz przecież widzieliśmy zwierzątka, które są w roli ludzi tak naprawdę, nie?
Tak. Wiadomo.
Jasne, ale gdzieś tam na to wszystko był pomysł i ten humor też był wyjątkowy jak na tamten czas w Disneyu.
Mhm.
Dzisiaj może jesteśmy już po prostu w trochę innym miejscu.
Jasne, ale powtórzyliśmy sobie tę pierwszą część dosłownie dzień wcześniej i uważam, że to wciąż jest znakomity film.
Tak, i ja się zgadzam, że ta druga jest w pewien sposób powtarzalna, mniej świeża i przez to o półeczkę niżej po prostu, ale nadal uważam, że to jest jeden z bardziej udanych i spełnionych względem tego, co chce osiągnąć, sequeli w Disneyu.
Mhm. Okej.
Jasne, że prędzej znowu bym wróciła do pierwszej części, gdybym miała sobie ochotę obejrzeć animację w jakiś tam wolny wieczór, ale z drugiej strony można też te filmy oglądać razem.
Tak, to znaczy ja uważam w ogóle, że Zwierzogród jako seria, jako franczyza to jest bardzo takie wdzięczne pole do popisu.
Bardzo bogate w ogóle.
Raz, że pomiędzy tymi dwoma filmami jeszcze powstała seria krótkich metraży, które możecie obejrzeć na Disney Plus i one także, każdy z nich opowiada o innych bohaterach w tym świecie i to wciąż ma sens i uważam, że to jest na tyle bogate, że można z tego bardzo czerpać i pokazywać różne rzeczy.
Ja uważam, że w ogóle mamy tutaj naprawdę mnóstwo opcji na spin-offy.
A, absolutnie.
Wszelkiego rodzaju, i filmowe, i serialowe, i krótkometrażowe. Kochani, jeżeli możecie, to idźcie obejrzeć ryjówki z chomiczówki. Bo po prostu
Producent dzwoni, że oglądalność wam spada? <laughs> No chyba raczej z taką obsadą. Nie. Fujka.
Tak powiedziała?
Tak więc do brzegu. Ogólnie uważam, że to jest jak najbardziej udany film, udana kontynuacja pierwszego Zwierzogrodu. Film, na którym będą się bawić prawdopodobnie całe rodziny, będą śmiać się, wzruszać i właśnie tak podążać z tymi bohaterami, kibicować im mocno. Natomiast nie kryję swojego małego rozczarowania, że po tylu latach otrzymujemy zasadniczo trochę to samo
to prawda, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy ta seria po prostu nie ma tego na celu, żeby to było tym motywem przewodnim.
w DNA. Mhm. I ja to bardzo szanuję.
Ja też. Jasne, no mam takie poczucie kontynuacji, a nie jakiejś nowości.
Mhm.
I też zastanawiam się, czy ten film nie jest trochę jednak dla starszych dzieci bardziej niż dla tych młodszych.
Mhm.
Bo jest tutaj kilka takich motywów.
No tak. Tematycznie też porusza się wokół bardziej niewygodnych wątków.
Przez co chwilami jest trochę poważniejszy ten film, przez co z kolei chwilami też może tracić impet.
Tak.
Bo mam poczucie, że w tym jednym momencie, którego nie będę zdradzać, bo to już wchodzimy naprawdę na etap spoilerów, ale powiedzmy, że jesteśmy na Burning Manie, to tam mi się zaczęło tak delikatnie rozjeżdżać.
Mhm. Rozjeżdżać. Natomiast, tak jak mówiłem, wciąż to jest naprawdę animacja na wysokim poziomie i tutaj raczej nie powinno być zawodów wśród oglądających. Myślę, że wszyscy wyjdą zadowoleni z tego seansu.
Mniej lub bardziej, ale będziecie się dobrze bawić.
Tak.
I widziałam też takie głosy, że są ludzie, którzy jeszcze jako tam nastolatki, powiedzmy, czy jako dzieci poszli do kina na Zwierzogród, a teraz chcieliby obejrzeć drugą część, ale są dorosłymi ludźmi i nie chcą iść sami do kina. Do cholery!
To jest legalne.
Idźcie do kina, będziecie się super bawić, będziecie się śmiać, będzie git.
Dopóki my się nie poznaliśmy, też chodziliśmy sami do kina i było super. I pamiętajmy wszyscy ludzie, że opinia po wyjściu z seansu zawsze może się zmienić, nie jest wyryta w kamieniu, że może drugi, trzeci seans sprawi, że będziemy myśleć o tym filmie zupełnie inaczej niż w tym momencie po pierwszym.
Prawda?
Więc z tym was zostawiamy. Ja jestem zresztą w 100% przekonany, że ten film zgarnie jakieś kosmiczne pieniądze i będzie mieć nawet w Polsce widzów ohoho od groma, więc niezależnie od tego, czego by ktoś nie powiedział na temat tego filmu, to wy i tak pójdziecie do kina i będziecie się dobrze bawić.
Tak, tak, o, absolutnie. Tak, plus no, my byliśmy na przykład na seansie o godzinie 12, bo liczyliśmy na to, że
Że będzie pusto na sali.
nie było. Było ze 3/4 sali zajęte tak naprawdę. Więc oglądalność to będzie miało, że ho, ho.
Ale śmiał się głównie taki jeden pan.
Który przyszedł sam i siedział za nami.
Więc kolejny dowód na to, że są sami ludzie na sali.
Także
I się dobrze bawią.
tak.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.